Dzień dobry, mamy piątą, szóstą w zasadzie, 5:30, 24, to już dobrze panowie jest. <clears throat> Mam taki temat, który już od lat za mną chodzi, mianowicie pętla jasnowidzów. Pętla jasnowidzów, to znaczy żyjesz w świecie, który już widziałeś wcześniej. No dobra, zacznijmy od kota. Teraz nie będę go budził, bo liże się, zasnął w łóżku, otulony kocem i bluzą. Nie chcę już go budzić, bo no, nie będzie zadowolony, śpi. On jest tak niesamowity kocur. Przyszedł do mnie sam z siebie, znikąd, no z boskiego nadania. 6 lat temu. Czy 6? No, ze 6, 7, coś takiego. <clears throat> I on jest tak niesamowity. No, mieszkamy we dwóch. On i ja, kocur i ja. I on generalnie zajmuje się sobą, głównie on dużo je, je i śpi, je i śpi. Ale czasami jak byłem w gorszej formie, no miałem jakieś rozterki życiowe, to uzdrawiał mnie w pewien sposób, wskakiwał na kolana. Też budziłem się nad ranem czy rano i on leżał mi na brzuchu. No wiesz, pięciokilowy kocur czy sześciokilowy na brzuchu. Nie wiem, i on tam godzin, godzin leżał. A kiedyś <laughs> miałem takie niesamowite doświadczenie. Leżałem, spałem, znaczy nad ranem już, rano, z ręką wyciągniętą na poduszce czy na poduszkach w stronę ściany. No to jest długie łóżko, także mogę rękę wyciągnąć. On normalnie leżał calutki brzuchem na całej ręce, na calutkiej ręce i lizał mnie w przedramię. Mnie to wybudziło. Skubaniec i ja wiesz, tak nie lubię, znaczy nie muszę wstawać, więc nie zrywam się. I tak sobie leżałem, leżałem, on lizał i lizał i lizał i z godzinę mnie tak lizał. Przed ranem. W nadgarstek. W nadgarstek.
Gdzieś tu. Jezu, calutki, położony na dłoni. I natomiast jak jestem w lepszej formie, mam więcej energii, to on się mną nie zajmuje. Zajmuje się sobą. Generalnie zje i śpi. Gdzieś tam kładzie się i śpi. Na ogół przy drzwiach wejściowych. Nie wiem, też jest dziwne. Tak jakby pilnuje drzwi wejściowych. To już od dawna. Też mam z nim problem, bo zdarzało się, że miałem gorsze sytuacje w życiu i no byłem blisko śmierci. Dobra. I tak sobie myślałem zawsze, jak to zrobić. No przecież nie bardzo możesz przewidzieć własną śmierć. I tu na drugim piętrze w kawalerce, wiesz, kiedyś ja mieszkałem na dużej działce w małym domku, on zawsze był na trawie, łaził sobie gdzie chciał i jakby nie był zależny ode mnie, tylko przychodził na żarcie przez 5 lat czy 6. A tu to jest drugie piętro i on jakby mnie mobilizuje do dbania o swoje życie, bo ja muszę po pierwsze przewidzieć, że ze mną coś się źle dzieje i po prostu wynieść go na trawnik, przed dom, żeby sobie poszedł. No sobie da radę, to jest potężny kot. I młody w sumie, ile ma? 6-7 lat. To nie jest jakiś dziadek. <laughs> Zawsze sobie da radę. I to mnie troszkę mobilizuje. I on mnie też, i też to, co chcę powiedzieć, że koty to jest taki trochę obecność innego wszechświata, świadomości z innego wszechświata w naszym życiu, że oni są, z tego, co ja przeczułem, z tego, co ja doświadczyłem, żeby nas pilnować. Oni są dużo mądrzejsi od nas, wiedzą, że my jesteśmy w sztucznym środowisku, jesteśmy gatunkiem ewoluującym. No gdzie nam do kotów? No gdzie? Lata świetlne, eony, lata świetlne. I oni tak jakby wspierają nas w naszej ewolucji od małp, od małp. <laughs> Poprzez bycie człowiekiem, no może nie do bycia kotem, no dobra, ale oni pilnują nas. I teraz drugi temat, pętla jasnowidzów. To jest temat, który już mam kilka lat w głowie, ale to jest taki trudny temat, bo dobra, powiem wprost. Żyjesz w przestrzeni i w świecie, który już wcześniej widziałeś. Coś jak incepcja. Ja wiedziałem, że ta kobieta przyjedzie. Wiedziałem. Wiedziałem. I wiem, że stąd się wyprowadzę. Z tej kawalerki w Karczewie. Jeszcze nie wiem gdzie, ale wiem, że się wyprowadzę i wiem, no po prostu wiem, no. Gdzieś się przeniosę. I zabiorę go, kocura. Jezu, jak on cudnie śpi. Jezus. Kosem go winąłem, śpi jak zabity. Wylizał się. Jak się kot wylizuje, to jest najlepsza oznaka, że jest dobrze, <clears throat> że jest stabilność <clears throat> energetyczna. Nie wiem jeszcze, gdzie się wyniosę. Znaczy wiem, ale nie mogę <laughs> tego powiedzieć. Wiem. <laughs> Wiem, dokładnie wiem. Wiem dokąd, gdzie, wiem. Ale no nie mogę tak powiedzieć, bo to niektórzy ludzie nie są jeszcze na to gotowi. Pętla jasnowidzów. Żyjesz w świecie, który już wcześniej widziałeś. Podobnie jak kot. On dobrze wie, że to jest tymczasowe miejsce. On tu jest bardzo w dobrej formie. No wiesz, nie leży na trawie, nie ma pcheł, kleszczów. Doskonale mu się oczko wygoiło. Jest cudowną sierść, ma dobre żarcie, jest tu ciepło. No może chciałby na trawę iść, tam parę razy byłem z nim na trawie, ale jakiś nie był zachwycony specjalnie. On generalnie chyba woli spać po prostu. No koty i smoki przesypiają 70% swojego życia. Bo po prostu pracują w astralu. Na zupełnie innych energiach.
A bycie tu jest tylko linkiem do siły, linkiem informacyjnym, no też energetycznym. Hmm. Po prostu rozłożył się w kocu. Cudownie. To jest przedziwne. To nastąpi, przeprowadzka moja nastąpi w przeciągu 3 miesięcy, czyli przed zimą jeszcze. Ja już to widzę, jeszcze nie wiem dokąd, nie wiem gdzie. Znaczy wiem. <laughs> No nie mogę tego powiedzieć. Po prostu nie mogę. Widzę to. To jest po prostu imminent. I tam kot będzie miał, będzie mógł wychodzić sobie na trawę. Kocur. I jeszcze będzie drugi kot. Kotka. No liżę się z kotem. To są istoty z zupełnie innego wszechświata, dużo bardziej rozwinięte mentalnie niż my i one są do naszej opieki i przypuszczam, że wielu z Was, którzy mają koty, potwierdzą to. No może nie wszyscy, ale wielu z Was potwierdzi, że to są istoty totalnie bardziej rozwinięte mentalnie, energetycznie niż my. I oni są tu, żeby nas wspierać. Są bardzo sprytne. Ja przez ostatni rok, jak tu mieszkam, 14 miesięcy tu mieszkam, no były trudne sytuacje i w tych trudnych sytuacjach, jak się budziłem rano, to on albo leżał na mnie, albo właśnie wylizywał mi nadgarstek leżąc. No potężny kot, no tak mniej więcej odtąd dotąd, no sześciokilowy, potężny kocur. Albo leżał na brzuchu, albo jak miałem odkrytą nogę, to mnie lizał w podłudzie, czy tam kostkę. Mm. Cały czas trzyma pieczę.
To jasno jest. Żyjesz. Dziś wiesz, jaka będzie przyszłość. Dlaczego? Bo tu są bardzo silne energie zaangażowane w to. Bardzo silne. E, pozaludzkie, nawet nie kocie, to koty też biorą w tym udział, dobra. Pewne rzeczy mają się wydarzyć. Ty je stworzyłeś w pewien sposób swoim życiem i pewni ludzie chcą brać w tym udział i też partycypować w tym, ale nie wolno mi na razie o tym mówić w żaden sposób, bo no za wcześnie jest. No, trzymajcie się. Koty są zajebiste. Ale to jest też dobre, bo ja miałem naprawdę trudny czas przez ostatni rok czy półtora. I troska o kota przytrzymała mnie przy życiu. No, gdyby coś ze mną się stało, gdybym umarł, to dobra, właściciel tam se da radę, znajdzie klucz, rozwali zamek, dobra. Właściciel mieszkania. Ale on kilka dni bez jedzenia, no tak słabo. I on mnie de facto przytrzymuje przy życiu, że ja dobrze wiem, że jeżeli ze mną będzie gorzej, to muszę go wynieść na trawę, na trawnik, na ulicę, gdzie on sobie spokojnie da radę i to mnie trzyma w zwykłym dbaniu o siebie. Czyli on mnie kocur mnie przytrzymuje przy życiu. To jest, że nie pozwala, żebym się pofolgował, wyluzował, zrezygnował, poddał się, no jakieś syfy takie. On mnie trzyma przy życiu. <laughs> I to jest generalnie to.